Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj robimy czytanie o bratnich duszach, czyli tak naprawdę sprawdzamy energię pomiędzy bratnimi duszami, czyli sprawdzamy, co się właściwie dzieje tutaj na poziomie energetycznym i duchowym między bratnimi duszami. On, pomimo że był niezdecydowany, że do końca nie wiedział, jako podjąć decyzję, ponieważ być może miał zbyt wiele opcji do wyboru, tutaj w końcu podjął decyzję, to znaczy on już podjął decyzję, on dobrze wie, czego chce i do czego tak naprawdę zmierza. No właśnie, co chce osiągnąć. Możliwe, że on coś sobie uświadomił, coś do niego dotarło. Możliwe, że czegoś się dowiedział. No właśnie, czegoś się dowiedział. To znaczy on chce tutaj wynieść was, drogie panie, on dąży do tego, albo przynajmniej będzie dążył do tego, żeby wznieść was do roli cesarzowej, do pozycji cesarzowej, żeby postawić was w rolach matki, żony i kochanki. No właśnie, takie trzy w jednym, no właśnie, trzy w jednym. Tutaj możliwe, że on dąży tutaj, żeby pójść jakoś nową drogą, ale razem z wami Tutaj, żeby z wami stworzyć dom i rodzinę, i on ma tu dość odwagi i siły w sobie, żeby to zrobić. Ona natomiast kończy z bólem, kończy tutaj z cierpieniem. Tutaj wychodzi z poczucia, z smutku, straty, czy też tęsknoty za czymś, czego już nie ma, co odeszło, i ona jakby rusza przed siebie, rusza w nową podróż, czy też wyrusza w jakąś nową podróż. Możliwe, że ona zamyka tutaj, kończy, zamyka za sobą przeszłość, kończy z przeszłością i tak naprawdę zaczyna nowy etap w swoim życiu. Możliwe, że ona tu podąża w kierunku jakiegoś romansu, jakiejś relacji tutaj miłosnej, romantycznej. Ona tak naprawdę być może rozpoczyna nowe życie tutaj pełne miłości, pełne uczuć. Ona pracuje nad jakimś równym i sprawiedliwym podziałem tutaj tych uczuć. No właśnie, czyli ona da temu mężczyźnie tyle samo uczuć, ile otrzyma od niego, i on dostanie od niej tyle samo uczuć, ile, no właśnie, dostanie od niej. Tutaj oni tutaj zaczęli razem coś tworzyć, tutaj tworzyć coś nowego. Zaczęli walczyć tutaj pokonywać razem energię, która ich powstrzymywała przed byciem razem. No właśnie, tutaj coś, co ich od siebie odciągało i oni z tym walczą albo będą z tym walczyć. No właśnie. Oni też walczą o to, żeby tutaj zyskać coś, co da im szczęście, bo oni dopełnię tego szczęścia, bo oni tak naprawdę, mimo że mają wszystko, co jest im potrzebne do szczęścia, ponieważ nie są do końca tutaj szczęśliwi, dlatego będą dążyć do tego, żeby zdobyć to, co da im szczęście, żeby mogli ruszyć do przodu, żeby mogli się rozwijać, żeby mogli rozwijać swoją relację i swój związek duchowy, ale pomału i tak naprawdę powoli. On i tak stopniowo tutaj rozwijać swoją relację i swój związek duchowy. On jest na ścieżce tutaj rozwoju duchowego, natomiast ona tu ma pewność siebie i zaufanie do Boga, że jej pozytywne, że dzięki jej pozytywnemu też myśleniu ona osiągnie tutaj pozytywny wynik w swoim działaniu. Kochani, to koniec na dzisiaj, jeżeli chodzi o bratnie dusze. Dzisiaj tak naprawdę żegnam się z Wami i zapraszam Was na następne czytanie o bratnich duszach, które odbędzie się już w następny czwartek.